No ale jednak warunki potrafią czasami wypaczyć rywalizację. Absolutnie wydaje mi się skrzywdzony Adam Małysz, no ale to moje prywatne zdanie. Popatrzmy teraz na pozostałych zawodników. Andreas Kofler, szybko puszczony. On już dużo spokojniej, on już dużo dalej, bardzo daleko skoczył Andreas Kofler. Ależ pofrunął w tej chwili reprezentant Austrii na niewiarygodną odległość. Przypomnę, 137 metrów, jak do tej pory najdalej Björn Einar Romøren, a to 139,5 i nowy rekord skoczni. 139,5 metra Andreasa Koflera. No cóż za pech, by puścić Adama, by skakać w tak fatalnych warunkach, kiedy wiatr kręci, kiedy nie ma tak jednostajnego, mocnego dmuchnięcia jak choćby Andreas Kofler w tej chwili. Gdyby, gdyby. No ale nie gdybajmy już, co było, to było, co się stało, to się stało. Jest jeszcze druga seria. Adam Małysz w tej chwili 125,3 punktu, plus 2,2, 148,3 w tej chwili ma Andreas.